Witam Cię, drogi widzu, bardzo serdecznie. Pomysłowość ludzka pod względem tuningowania maszyn nie zna granic. Sam mam niełatwe zadanie, bo muszę dopieścić tego cukiereczka, ale efekty moich prac poznacie już niedługo. Tymczasem, jak niedziela, to odcinek u Detailera, także wszystkim życzę smacznego i sprawdźmy dzisiaj, co skrywają portale aukcyjne, a wiemy, że na nich jest dosłownie wszystko, łącznie z tym takim samolocikiem, co go Amerykanie ostatnio zgubili. U nas już jest nieco taniej, no tych brakujących elementów jednak nie udało im się dokoptować, no ale trudno. Przejdźmy do ogłoszeń. Poprosiłem was o nie na moim Instagramie i było ich naprawdę sporo. Nie zawiedliście po raz kolejny, także sprawdźmy, co patologicznego dzisiaj znajdziemy. Adam wybrał te takie najczęściej się powtarzające i te takie, jego zdaniem, najzabawniejsze. W ogóle, moi drodzy, Gienio kupił też nowy pojazd. Gieniu, dawaj.
Co kupiłem, co kupiłem? Ze szpitala dostałem. Na okres świadczeń rehabilitacyjnych.
A nie mogli tej strzały chociaż wyjąć?
Nie, wypisałem się na własne życzenie.
Dobra, umiesz jakieś sztuczki?
Coś tam, coś tam, poczekaj. Zaraz ci pokażę. Kurwa. O Jezu.
Ja pierdykam. Nie wiem, co jest bardziej patologiczne, to ogłoszenia, które będziemy teraz oglądać, czy to, co my odpierdolimy na tych wstępach.
Podnieś mnie.
Wstawaj i oglądamy.
Podnoszenia jeszcze nie ćwiczyłem. Nie dam rady, kurwa.
Byku, chciałem ci tylko przypomnieć, że jak będzie 5000 polubień pod tym filmem, to do 3 komentujących polecam 3 przedpłacone karty paliwowe. A jak będzie tych polubień 20 tysięcy, to jeden z komentujących będzie mógł się poczuć jak...
Adrian.
I będzie mógł zgarnąć nowy BMW M2 na weekend. Także byku, nie krępuj się. Zostaw teraz ten komentarz. Nie masz na niego pomysłu? To napisz, które z ogłoszeń, które zaraz zobaczysz, jest najbardziej patologiczne twoim zdaniem. A do ciebie teraz, byku, przechodzę. Czym jeździsz na co dzień?
Honda Civic X, 2018 rok, 1.5 Sport Plus.
1.5 Sport.
Tak, 1.5 Sport.
Ja pierdykam, 1.5 i sport to mi się jakoś kurwa nie łączy. Tu jest zdecydowanie więcej sportu, byku, więc mam nadzieję, że skoro masz samochód, to tego mi nie rozjebiesz.
Mam nadzieję.
Baw się dobrze.
<laughs> Dzięki wielkie.
Do zobaczenia po weekendzie.
Dzięki.
A my wracamy do studia. No ja po prostu wiedziałem, że to będzie najczęściej wysyłane ogłoszenie. Chujowóz.
Ależ chujoza.
Gienio, pasuje ci do twarzy w ogóle.
Mhm.
No zobacz, okulary też ma, ty masz okulary. Cała reszta się zgadza.
Na następny odcinek widzowie wyślij ta jakiś cipkowóz, to jemu będzie pasowało.
Pewnie, że tak. Jak mam być szczery, to pewnie ten samochód, pojazd nie istnieje.
Ogolimy go i...
Tylko jest to jakiś po prostu zwykły bait, żeby wyłudzać dane kontaktowe. Albo był to zwykły troll, żeby poprawić humor połowie internetu. Więc tego chujowozu nie ma.
Może chłopaki z CS Projekt by takie zrobili.
Chociaż faktycznie ostatnio byliśmy u chłopaków, którzy zrobili z Passata Passata z wanną z hydromasażem, także...
No.
Put her on block list. I call that options. They can support it, get dropped quick. They bring my
Nie ma numeru telefonu?
No nie ma ściema, no pewnie albo masz... No czekaj. Kurwa jest. Dobra. Jak zadzwonisz, chłopie, to już będziesz dostawał codziennie SMS-a z fotowoltaiką, propozycją, czy na swoim balkonie nie chcesz założyć jakiejś farmy.
Dawaj dalej, nie chuja.
A, wymięk.
Co to jest?
Uwielbiam. No a co to może być, no?
Olimpiado?
Olimpiada i to jeszcze jaka olimpiada?
Limonkowo.
Limonkowa, chłopie, człowieku, jaki to jest wieś tuning, ciężko zrobiony. O Jezus Maria, to jest szybsze niż wygląda. 2,5 turbo diesel.
Kurwa, czy mi ta szczała tu, utnij tam i to.
Co ma ci uciąć? Nie łatwiej ci wyjąć tą strzałę po prostu. Już się pośmialiśmy, już był gag zrobiony. Możesz się pozbyć tej strzały.
Jak się wykrwawię. O ja pierdolę.
Kieniu, my ją ci przykleiliśmy na taśmę klejącą.
Wyjmuj. Ale cringe.
Moglibyśmy spokojnie konkurować z goatsami odnośnie <laughs> poziomu cringe'u w naszych materiałach.
Wie ta, jak mnie wymęczyli, kurwa, w tym szpitalu dla weteranów, ja pierdolę. Tydzień pod kroplówką.
Ty nie dla weteranów, debilu, tylko byłeś u weterynarza. Bo było taniej. Dobra, ile to ma mocy? Chciałbym wiedzieć. 187 koni, wygląda jak miał tych koni 400. Ja pierdykam, komuś nie wstyd tym jeździć.
Ja pierdolę, jaki zderzak.
O, dobra, wyłącz. Wyłącz to, wyłącz to. Patrz, Gienio, co jest.
To jest smart?
To jest smart, z którego bym się swojego czasu wyśmiewał. Po odcinku u Motokotów. Podoba mi się ten projekt.
Nie dziwi, nie dziwi, nie?
Ja bym zeskoczył z jakiejś takiej muldy tym wozem, nie? Ale szkoda, że nie jest zarejestrowany. To jeszcze trzeba 12.
Ładnie by tam łeb obijał pod sufitówę, ja pierdolę.
O, ja już cię widzę w tym bagażniku, którego nie ma. Ej, w ogóle ciekawe, czy by się zmieścił do Smart.
Ja bym się tam zmieścił.
Ma ten wóz potencjał. 75 koni. Dobra, kurwa, Seicento poszło po piochu polu i wyskoczyło jeszcze z górki, to to by poszło... <laughs> O Jezus, już nawet nie wiem, czy po to nie pojechać, co?
Dej no trochę tego, kurwa, to bo nie widzę nic, no.
Patrz, z naszych okolic.
Ela, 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 e, e.
Ela. Pierdykam, dlaczego ludzie, kurwa, jeszcze w 2023, nie wiem, czy mówiłem to już w którymś odcinku z tej serii, a dlaczego my 2023 rok, świat poszedł naprawdę z postępem, a oni dalej wpierdalają coś takiego, jakieś maski z gównolitu, spoilery. No, dlaczego on to zrobił, kurwa, z łasku jest, więc pewnie to znasz widz. Widzu, oddaj to po prostu kurwą.
Spoiler jest do góry nogami. No lepiej by wyglądał, jakby go obrócił, nie?
To by, kurwa, nic nie zmieniło w tym ulepie.
No stary. David miał fantazję.
Oddaj nas.
Ty trochę masz tych ogłoszeń, ja pituję.
Kurwa, widzowie nie zawiedli. Mówiłem, w tym materiale jest tego, ja naprawdę nie sądziłem, chociaż nie ma co ukrywać, wiele ogłoszeń, które mi widzowie wysłaliście, to wiele niestety zniknęło. Ktoś chyba ogląda mnie, kto takie rzeczy wystawia i stwierdził, że to będzie lepiej jednak to schować, co by nie pokazywać tego szerszej publice.
Trołyn.
Co oni mają, kurwa, na saksy to można jeździć, kurwa, i truskawki zbierać.
Co on, kurwa, saksofon ma w bagażniku tam? Ale czy to jakaś patologia wielka?
Geniu, słuchaj, dzwoń i mówisz, że wyjechałeś na saksy za robotą, ale Hans zaproponował ci takie coś i zarobiłeś o wiele więcej na ten samochód, dlatego teraz chciałbyś go kupić.
A gdzie jest saksa?
Powiedz normalnie, że cię Niemiec w kakao i byś chciał te pieniądze, które zrobiłeś z nierządu, wydać na ten pojazd, tylko czy to, wiesz, czy to wyprzedzi wszystkich oponentów, z którymi się spotkasz na drodze, którzy będą mieli Volkswagena Golfa.
No. Odsłoń mi tą myszkę, bo nie widzę numeru.
Proszę cię bardzo. Tylko pamiętaj, musisz powiedzieć, czy pan akceptuje pieniądze z nierządu w euro.
Numeru, żeby nie było widać, nie?
Mamy coś takiego jak blura, geniu. Przyjechałeś z Niemiec. Zaciągaj jak Niemiec. Ej, jeszcze jest taka opcja, że ci ludzie wystawiają te ogłoszenia tylko po to, żebyśmy w nie weszli, ocenili je i one zaraz znikną.
Karolku, nie śpi.
Osoba, do której dzwonisz.
No, fantastycznie.
Coś czuję, że o tej godzinie będzie tak chyba sporo takich.
Przecież 21 to jest młoda godzina, chłopie. To nie jest powiedzieć, czego... Jak miałbym takiego rodzyna wystawionego, chłopie, na OLX-ie, to bym człowieku tak z telefonem stał.
Dla ciebie, jak ty wstajesz o 13 chyba.
Bo może ktoś zadzwoni.
O kurwa.
To mi się podoba. Adaś, nie ładne wybrałeś. Podoba mi się. Taki maluch, wersja safari. Ej, w Łodzi to on by się nadał. Wziąłbym ten łuk, którym do ciebie strzelałem.
No.
Ja prowadzę, ty bierzesz ten łuk i strzelasz do Meneli. Takie łódzkie safari byśmy tym odwalili. Dobra, dzwoń, zapytaj, czy można strzelać z tego Fiata. Czy on jakby testował, no bo to faktycznie wygląda, jakby miał na safari jeździć.
Dawaj telefon.
Już ci daję. Gorzej, jak to jest widz. Serio, kurwa? Po raz kolejny kręcimy ten materiał i po raz kolejny ludzie nie odbierają telefonów? No już w dupę jeża, nie zrobimy sobie Menel safari. Trudno. No tak. Poczekaj, zobaczmy, co on napisał może o tym wozie jeszcze. Uwielbiam taki opis. Stan pojazdu widoczny na zdjęciach.
Przeczytałem przez chwilę możliwa zamiana na M2, że to jest MZ. Kurde, jakbyś swoją tą M2 dał czerwoną?
Z M2 nie można do żuli strzelać, a z tego można.
Ty, ale do tego, do Bizona jakby takie przyspawać. Chłopie, z przodu, z halogenami.
Tu w Bizonie jest header. On kosi.
Ale jak header odczepisz, będziesz chciał tak mobilnie pojeździć po mieście, załączasz halogen i wiesz, co jest.
Widziałeś kogoś jeżdżącego bizonem po mieście?
Ale ten nasz jest wyjątkowy, chłopie.
Ten nasz będzie wyjątkowy, bo jeszcze nie jest. Dobra, lecimy dalej.
Wersja eksport. Poczekaj, bo chyba nie wiem, czy mi się ślipia marzą, czy co? O kurwa. Czy to są kółka z Tesco?
<laughs> Chłopaki, chodźcie to kurwa zobaczyć.
To zdjęcie mógł sobie darować, kurwa.
Boże, zaczepić pod tą przyczepę, kurwa. Ale uwaga, przyczepa nie jest w zestawie jak coś, to zajebiście zadać zdjęcia przyczepy. Ty, no czekaj, gdzie to jest? To można tym jeździć po drodze?
Już dalej zdjęć nie ma?
Boże, nie wierzę. Ja w to kurwa nie wierzę.
Jak to ma przód napęd, to wiesz, jak to bokiem musi lecieć? A na tych kółkach?
O kurwa, faktycznie.
Kojarzę z tego TikToka, jak wrzucili, posadzili na ten...
Ej, nie skminiłem tego.
Tylnymi kołami, jak posadzili na wózkach od sklepowych?
Ty, to naprawdę może być niezłe.
No.
A ile to w ogóle kosztuje? Sprawdźmy.
O kurwa, drogie.
22 tysiące. Za tyle pieniędzy to nie chciałbym tego sprawdzić, czy to driftuje.
Ale w sumie kamper, jakbyś sobie pojechał do Władysławowa tam albo na jakieś obrzeża.
Znaczy musisz złożyć, to jest kamper wersja Lego.
Aha.
Tu masz, a tego tyłu nie dostajesz.
Rama do zabudowy, rozumiem.
Ale szanujemy mocno, szanujemy za pomysłowość Polaków. Lecimy dalej.
O, jest ten cipkowy znaczek, Rydu.
Ja mam takie jedno zasadnicze pytanie. Dość, dość bardzo ważne. Dlaczego ludzie robią tuning, jakieś poszerzenia zderzaków, błotników, sportowe felgi w aucie, które ma 113 koni?
Ło, tu jest jakiś projekt fajny, chłopie.
Kurwa ty, faktycznie taki.
Don't pathology, man.
To wygląda jak Ariel Atom po roku w Polsce. No ciekawy wóz, powiem szczerze. Taki na lato, jak słońce to cabrio, wygląda jak żaba. Nie jest źle. Kurwa, no taka żabcia, kurwa, na wakacje, chłopie, człowieku. Byś na limankę byś tym podjechał?
Tył ma taki, jak mi się kojarzy, te kufry takie były do skutera. Kiedyś miałem takiego Kingwaya, tylko taki większy, no.
No bo to jest taki skuter tylko dwuosobowy. No to jest skuter dwuosobowy, to co się przypierdoli. Nie, no to nie było patologią, to takie zabawne.
Pośmigałbyś takim.
No chłopie, z chłopakiem się trzymając za rękę, jadąc wiatr we włosy.
Na ten. O. Jakbyśmy tak kupili się, sobie pojechali na odpust, nie? Złapali się za rączkę.
Ta, to ogłoszenie przerzuciło mi się w wiadomościach bardzo wiele razy. Nie wiem dlaczego aż tak bardzo chcieliście, żebym je skomentował, ale w sumie fakt. Szydzenie z Audi to nie przyjemność, to obowiązek. Co tu się wydarzyło w tym bolidzie, tej olimpiadzie?
To jest A6, ale ma te.
White body. Chłop se po prostu ze zwykłego Audi A6 zrobił wersję RS6, wsadzając tam silnik od S4, turbiny od 2.0 TFS. No tam jakiś miks egzotyczny.
To ty się znasz trochę na tych audicach, tak?
Nie, po prostu przeczytałem, co tu jest w opisie napisane.
Szydzisz, szydzisz. A.
Jakby nie mogę się do końca z tego śmiać, ponieważ przedstawiciele marki BMW robią dokładnie to samo z BMK-ami, naklejając M-Powera na 1.6, więc jak tutaj powiem, że to jest bardzo złe, to bym ziomkom też powiedział. Dobra, kurwa, i w przypadku BMK, i w przypadku tego to jest bardzo złe. Nie róbcie tak. Drogi widzu, zapomniałbym jeszcze, że partnerem dzisiejszego materiału jest War Thunder, czyli imponująca gra, zwłaszcza dla miłośników pojazdów i maszyn wojskowych. Oferująca ogromny wybór różnorodnych pojazdów, co sprawia, że każdy gracz może znaleźć coś, co go zainteresuje.
Odwzorowanie realnych uszkodzeń dodaje do gry realizmu i emocji podczas starć. Jednak to czołgi niezmiennie dalej są moimi faworytami. Szczególnie cieszę się z możliwości prowadzenia polskiego Leoparda, który daje radę na polu bitwy. Cieszy również fakt, że gra dba o szczegóły graficzne i dźwiękowe, co tworzy realistyczny klimat wojennego środowiska. To z pewnością przyciąga fanów militarnych symulatorów. Dla osób, które lubią rywalizację i fascynujące starcia, War Thunder może być naprawdę wciągającym doświadczeniem. Zachęcam cię, mój drogi widzu, do spróbowania swoich sił w tej grze. A jest ona dostępna na różnych platformach, w tym na komputery PC, PlayStation, Xbox Series X i S oraz na starszych konsolach. To oznacza, że możesz grać na swojej ulubionej platformie, niezależnie od tego, jaki sprzęt posiadasz. Mój kod detailer oferuje graczom wiele cennych bonusów, takich jak pojazdy premium, ekskluzywne konta i boostery. To świetna okazja, aby rozpocząć grę z przewagą nad innymi.
To szaran, kurwa, ze zderzakiem.
To jest, bo to jest chyba tak, że bardzo chciałbyś mieć Audi, ale masz pieniądze na Volkswagena tylko, no bo jednak Audi jest trochę droższe.
Aha.
Lampy mamy od Q3 jednak albo od Q5 te lampy będą. Miks egzotyczny, Jezus Maria. Ty, to jest Alhambra, czyli to nie jest Szaran, no w sumie Szaran i Alhambra to jest jeden Tu w ogóle po turecku jest napisane. Któryś z moich widzów musi mieszkać w Turcji, skoro mu się turecki marketplace włączył. Nie no, to jest patologia, aż coś takiego zrobić.
Gość chyba był po mocnej arabice, tak jak ja dzisiaj, kurwa, która mi nie pomaga za bardzo.
Trzy wywaliłeś już tym wozem. Gówno w gówno w jeszcze większe właśnie wyświetliłem.
Mitsubishi.
Mi się jebie.
O, to jest chyba na wraka.
No, Mitsubishi, Charisma.
Tak pomalowane jak na wrak rejsie jeździliśmy, to takie były, nie?
Ta, Wrack Race, Wrack Race. Wrack Race, a to niebezpieczny jest Wrack Race. Geniu coś o tym wie, niebezpieczny.
No.
Nie róbcie tego. W lewo, w lewo, hamuj! Pacha nam się...
Kurwa maska!
W prawo! Dawaj! Dobra, to się nawet za 2000 do wraka nadaje gościu.
Dlatego nie chciałeś ze mną jechać drugi raz, nie?
Chłopie, weź to oddaj na złom normalnie, nie rób jaj, ty. Weź, zadzwoń, kogoś przyjedzie, da 500 zł, a za to miejsce parkingowe to weź 100 zł miesięcznie i te 2000 szybciej obrobisz. Grupa waga dzisiaj dominuje pod względem patotuningu. Tu mamy kolejny rodzynek i ktoś tym w ogóle jeszcze jeździ. Nie bał się pojechać tym na zakupy. Pytanie, jeszcze on wyszedł i robił tego zdjęcia, więc ludzie pewnie, jak widzieli tą sytuację z zewnątrz, to myśleli, <laughs> kurwa, robi zdjęcia tego ulepa. Nie, on robił zdjęcia tego ulepa, żeby je wystawić na internet. Wystawiam na sprzedaż automarki niemieckiej Volkswagen Passat B5, silnik 1.8 turbo, ale tu silnik chociaż spoko.
150 koni. Ja.
A przebieg będzie 180 tysięcy czy 160 tysięcy? Dawaj. Nie podał przebiegu. Przebieg do ustalenia. Silnik w aucie pracuje dobrze, ma moc, skrzynia biegów i sprzęgło działają dobrze.
Po tych kurwa dokładkach to będzie taki ciężki, że będzie jechał jak 100 koni, a nie 150, nie?
No myślę, że już od 2002 roku z tych 150 koni to zostało może ze 100, no ale co ja tam się znam? To się na wraka by nadało, 1990 i to na wraka jak najbardziej.
O kurwa, ale cofnij, pokaż zderzak, jakby ten...
Nie no, widać, że chamski tuning i w ogóle.
Brzeszczotem jakbyś upierdolił to.
Ale to jest małe, lekkie, na wraka się nada, jeszcze coś wygra człowiek takim autem jadąc. Jest git.
Cena też jest taka, nie?
Cena też jest przystępna, zszedł z 3000 na 1990.
No.
Myślę, że jakbyśmy do niego zadzwonili, to za tysiaka to chłop odda z pocałowaniem.
Na raty jeszcze możesz.
Dobrze.
Bawią cię raty, że ktoś nie ma?
Gdzie mnie z tą ręką, kurwa, ci uschnie w locie. <laughs> Ja pierdolę, jakie konciate, kurwa, słupki upierdolone.
Ej, ale naprawdę po pobycie u motokotów te projekty mi się zaczynają podobać.
No, fajnie to wygląda.
I chętnie bym takiego Matiza w cabrio przyjął. Gdybyśmy mieli taki tor test, to jeszcze w Angliku jest. A nie, dobra, przełożył. Rejestracja.
Ej, ale to nie wygląda chyba jak ten, jakby ucięte były słupki tak oryginalnie, nie?
Nie, no to jest widać projekcik cały, chłopie, zobacz. Ucięli te słupki tutaj jakimś laminatem, tak, laminatem. Pianką montażową i jakimiś innymi paroma mało potrzebnymi normalnie na co dzień rzeczami. Ustrugali coś takiego. Ej, dobra, to jest śmieszne. Podoba się dla mnie.
3600 jest.
No nie, no z ceną przesadzili. Wszyscy wiedzą, że to, co wsadziłeś w projekt, to nie odzyskasz.
Ciekawe, z czego dobudowali tu te boki, nie?
No, mówię ci, że laminatu.
Myślisz, że laminat to jest? Jak kajak?
No właśnie, jak kajak, bo to jest takie cabrio. Myślę, że do wody popłyniesz, to będzie na wodzie tak dryfowało.
No, nóżki ci kurwa zmoczy, możesz sobie tam płynąć po brzegu.
Mnie się podoba, ale to Podlasie mnie po prostu tak chyba zmieniło trochę. Ale nie zmieniło mnie na tyle, żeby to coś mi się podobało. Nie, to o wieś tuning w o Jezus, o Jezus.
Chłopie, kurwa.
Jeszcze z Rzeszowa. Ty gościu, weź to z Rzeszowa blisko na front.
W środku jak Maybach, co ty gadasz?
A tyś był, kurwa, stał koło Maybacha chociaż kiedykolwiek?
No.
I to ci przypomina Maybacha.
U ojca Rydzyka byłem, kurwa, z kopertą.
I to ci przypomina tego Maybacha.
Tak, no odjebane, kurwa, zobacz. Jasne takie. Może beżowe, kurwa, fajne.
Czy ja robię casting na nowego Gienka w takim razie, bo ten Gienek nawet nie wie, jak Maybach w środku wygląda. To tu piszcie na tego maila, jak chcecie być nowym Gienkiem.
Podobnie, co pierdolisz, kurwa.
On się kurwa nadaje.
Niezastąpiony jest.
Dobra, nagrywajcie jakieś filmiki, co potraficie zrobić lepiej niż on.
<laughs>
Tu na tego maila je wysyłajcie. Proszę, kurwa, już z nim nie mogę.
Nie macie tyle cierpliwości, co ja, żeby z tym chujem wytrzymać. Ni chuj.
Mać, z nim się nie da wytrzymać, naprawdę. Uje.
Sejak?
Uje, znów mi się...
Znowu zjebałeś.
Nie, po prostu Adam na tym laptopie ogląda jeszcze...
Zgłaszajcie się na casting, bo potrzebujemy technicznego klikającego, bo ten jeb się nie nadaje.
To jest nasz techniczny kretynie.
Ale on nie chce.
Nawet nie wiesz, kogo obrażasz. Zgłaszajcie się na casting na nowego Gienka, ponieważ on nawet nie wie, o kim mówi.
No dobra, mają mnie. Mówię. Wujek, zrób mi jeszcze czwartą arabikę.
<laughs> Nie rób m***a.
Wtedy mnie wyjebie normalnie jak z poduszki powietrznej. Z tego wózka. Rozumiesz?
Ja coś zaraz
Dobra, dawaj. Musiałem trochę podriftować, nie?
Do tego maila piszcie swoje zgłoszenia i wysyłajcie filmy, jeżeli chcecie być nowym Gienkiem. Nie musicie być tak bardzo głupi jak on.
Dawaj dalej. Bardziej się nie da. A mi się dobrze z tym żyje.
No właśnie, w sumie to...
Au! <laughs>
Au, dzwoń po Seicento.
Po chuligana?
Ta, numer, już ci proszę. Powiedz, że chcesz być najszybszy w mieście. Wymyśl coś. Pokaż, że jesteś lepszy od widzów, którzy mogą wysyłać na tego maila swoje zgłoszenia, żeby stać się nowym Gienkiem. No pizda z łokciem.
Może zadzwoniłem z twojego.
A co myślisz, że już wszystkie autokomisy i wszyscy handlarze patologicznymi autami mają twój numer w telefoniku?
No.
I mówią, o kur...
Nie wiem.
tylko nie on.
Ale się ujebałem od tego wózka.
Dobra. 09. Jeszcze rozumiem, jakby to było jakieś 1.1 albo coś. 09. Wsadzili tu felgi, inaczej pomalowali. No ciężki gnój ogólnie, no ciężki gnój.
Koła, toczki, kurwa.
Nie macie oczu. Kurwa, dlaczego? Dlaczego?
Chuligan.
Dlaczego coś takiego? Kurwa, dlaczego? Dobra, i moi drodzy, zostają nam dwa ogłoszenia raptem tylko, ależ dzisiaj przebrnęliśmy przed...
Fiu, fiu, fiu. Ktoś tu, kurwa, budę posadził na koła od...
To spłonęło w tym miejscu i chyba zostawił po prostu... Nie no, co jest, kurwa, tu niczego nie ma, gościu. A to chamski sznurek. Wiecie, co ten gościu chce zrobić? Pewnie w tym aucie, na tym takim istotnym elemencie z prawej strony jest numer WIN wybity. I dlatego chce to 15 tysięcy złotych, bo liczy, że ktoś ukradnie takie X6, kupi od niego ten WIN i do tego kradzionego X6 wklei właśnie ten WIN i będzie cieszył się hybrydą.
Nie wkleja się, tylko się wspawuje, kurwa.
Mówiłem tak skrótowo. O ty cwaniaczku, tak nie można, nie można. Nie, ja bym prosił jakiegoś ubezpieczyciela, żeby tam pojechał i ten WIN tak wpisał, żeby to na drogi nie wróciło, wiecie?
Też za to taka cena.
A wy pilnujcie, moi drodzy, swoich X6. O, i całe to zestawienie oczywiście kończymy Audi. Jak mogło być inaczej?
Z niedziałającą lampą tylną.
No nie, no. A to nie jest to Audi, z którego szydziliśmy we wcześniejszym materiale, tylko po prostu gość sprzedał oddzielnie felgi?
Kurwa, no. No, no, no. Co był taki ten w masce, nie?
To jest ten sam samochód, tylko ktoś chyba felgi opierdolił z niego.
Nie, no grafika jest podobna, ale to nie ten.
Myślisz, że było dwóch głupich, którzy zrobili bardzo podobną grafikę na aucie?
No. To pewnie jego młodszy brat.
<laughs> Ten miał na imię Hans, a ten drugi Helmut, bo i to, i tamto auto było na niemieckiej blaszce.
O, i chcieli zrobić 6,9, ale kurwa.
To wjebali siódemkę.
Nie potrafili liczyć tak jak ty, dlatego wjebali 7.
No ja umiem liczyć, miałem dwójkę z matematyki, o czym ty pierdolisz?
<laughs> Dobra, moi drodzy, to by było na tyle z tych patologicznych ogłoszeń. Jak już wcześniej wspomniałem, faktycznie nie zawiedliście. Nie wiem, dlaczego było tak bardzo mało BMW, ale to może dlatego, że faktycznie na Instagramie oglądają mnie fani tej marki, którzy lubią, tak jak ja, szydzić z Audi. Bo pamiętajmy, szydzenie z Audi to jest obowiązek, tak? To nie jest przyjemność, to jest obowiązek obywatelski.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Szkoda, no bo nie było telefonów za bardzo.
Szkoda, bo ludzie znowu od nas nie odbierali. Szkoda, że po raz kolejny musiałem nagrać taki trochę przegadany odcinek, ale takie też wam się podobają. Jeszcze chciałbym się wytłumaczyć, że żeby tak nie było, że mi się goście programu skończyli. Nie, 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 nie. Goście wjazdu na garaż wciąż są, tylko ich auta czasami ulegają awarii i czasami jak pojadę na przykład do jednego gościa, to kończy się to tak. Prosiliście też, żebym pojechał do Szymona.
Przyjechał.
Przyjechałem, tylko że jest mały problem, że Szymon na tą chwilę nie ma niczego godnego pokazania. Dobra.
Nie. A to nie tak jeszcze.
Teraz wyjdę, że jestem chujem i kija jest niegodna, przepraszam, kiepska imitacja auta jest niegodna. Dobra, w ogóle już się pogrążyłem. Nieważne, Szymona odwiedzimy, jak kupi coś fajnego, a tymczasem do niego na kanał przyjechaliśmy nagrać, jak szybka jest M8 i czy pokonam wszystkich wcześniejszych influencerów, którzy do niego przyjechali. Oczywiście, że pokonam. Więc zapraszam, zapraszam.
I to jedną ręką z otwartym dachem.
<laughs> Nawet bez rączek też tak było.
A są tacy, co jeżdżą bez rączek.
Materiał dobiegł końca, a ja chciałbym tylko przypomnieć, że partnerem był War Thunder, czyli najbardziej rozbudowana gra pod względem maszyn i pojazdów wojskowych. W opisie tego filmu znajdziecie link i nie zapomnijcie użyć mojego kodu DETAILER, dzięki któremu dostaniecie masę bonusów. Dzięki za dzisiaj jeszcze raz i widzimy się za tydzień.